Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak z kanału Konrad Książak, Giełda Pieniądze i Inwestycje. Witam w kolejnym odcinku z serii analizy fundamentalnej spółek i dzisiaj zajmiemy się dwiema spółkami z branży IT, ale jeżeli chodzi o same finanse, no to tutaj ta sytuacja w obu spółkach jest bardzo mocno odmienna. Zaczniemy sobie od spółki XPlus. XPlus, czyli można powiedzieć, że wdrażanie jakichś systemów ERP do przedsiębiorstw, głównie zajmują się tutaj Microsoft Dynamics 365 i w ten sposób, czyli powodując to, że dana spółka bardzo mocno przechodzi do chmury, właśnie świadczy swoje usługi. No i jeżeli chodzi o te usługi spółki XPlus, no to na przykład x-kom z nich korzystał, x-kom mocno przeszedł do chmury, więc to jest, myślę, że taki najbardziej znany klient spółki. Biorąc pod uwagę branżę, w którą może być wykorzystane właśnie produkty czy usługi spółki, no to to jest głównie sprzedaż. W dużej mierze właśnie to jest sprzedaż, to Microsoft Dynamics oczywiście może tam być zastosowane. No te zastosowanie właśnie chmury obliczeniowej, ogólnie przenoszenie firm do chmury w tym momencie się rozwija i myślę, że dalej będzie się to rozwijało. Tutaj nie widzę jakichś takich specjalnych zagrożeń, jeżeli chodzi właśnie o ten segment, w którym XPlus oczywiście świadczy swoje usługi. No i tutaj mówią o tym, że rozwój nowych technologii, rosnąca świadomość klientów, malejące znaczenie reklamy stawiają nowe wyzwanie na trudnych, wysoce konkurencyjnych rynkach i właśnie tym jednym z tych rynków, na którym jest spółka XPlus, na którym wdraża właśnie swoje rozwiązania spółka XPlus, jest ta sprzedaż, ale to jest też na przykład segment produkcyjny, więc no można powiedzieć, że bardzo szerokie spektrum, tak, no bo jeżeli chodzi o firmy produkcyjne, no to tutaj nie możemy powiedzieć, że to jest jakiś jeden taki jednolity segment, tylko to jest bardzo, bardzo duża branża, ta cała produkcja, więc tutaj to jest na pewno duży plus, że to zastosowanie właśnie usług spółki XPlus jest dosyć szerokie, a można nawet powiedzieć, że bardzo szerokie, więc to jest plus, ale to jest też na przykład segment budowlany, no segment, który jakoś mocno nie kojarzy się właśnie z rozwiązaniami w chmurze, a jednak tutaj, jeżeli chodzi o ten segment budowlany, też jest w zainteresowaniu spółki XPlus. No tutaj mówimy o tym, że to jest na przykład, nie wiem, narzędzia do generowania wysyłki plików JPK, narzędzia do weryfikacji statusu kontrahenta w rejestrze VAT. Oczywiście nie dotyczy to tylko budownictwa, ale wszystkich innych branż, w których spółka występuje, obsługa rozliczeń zgodnie z mechanizmem podzielnej płatności, no czyli po prostu ułatwia życie przedsiębiorcom. Myślę, że tak w najprostszy sposób można powiedzieć to czym się spółka XPlus tutaj zajmuje.
No i jeżeli chodzi o spółkę Xplus, no oni od 2020 roku zaczęli się rozwijać pod względem kursu akcji, w tym momencie 160 milionów złotych kapitalizacji i rzeczywiście trzeba przyznać, że byli w okolicach tych 4 złotych, teraz 2,30, 2,40, ale nie można mówić, że coś tam się złego dzieje, jeżeli chodzi o samą spółkę. Patrząc na to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o same finanse, zauważmy, że ten wskaźnik rozwoju jest na naprawdę potężnym poziomie. No i tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, że biorąc pod uwagę sam zysk netto, bardzo fajnie spółka prosperuje. Biorąc pod uwagę przychody też, czyli ten wzrost przychodów też jest równoznaczny z zyskiem netto. Bardzo często spółki właśnie tego typu jak Xplus tutaj głównie mówią o tym, żeby w zyskach patrzeć na EBITDA, ze względu tutaj między innymi na amortyzację chociażby. No ale patrząc na sam Xplus i sam zysk netto, tutaj też naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze, a wygląda to dobrze. Patrzymy na ten zysk netto ze względu na to, że też spółka wypłaca dywidendę. Zauważmy, że ostatnio te 10 groszy dywidendy tutaj jest. Nie jest to jakaś bardzo wysoka dywidenda, no ale rzeczywiście ta dywidenda jest albo taka sama rok do roku, albo nawet się zwiększa. No może w tym roku też będzie trochę większa, no bo patrząc na te wyniki finansowe za 3 kwartały na razie 2022 roku są one dobre. Pytanie, jak to będzie, jeżeli chodzi o sam czwarty kwartał, no bo tutaj trzeba przyznać, że biorąc pod uwagę czwarty kwartał, zazwyczaj on w spółce jest najlepszy i zauważmy, 21 rok pod względem samego zysku netto to było 4,6 miliona, gdzie wcześniej robili niecałe 2 miliony i pod względem przychodów też tutaj ten kwartał był zdecydowanie najlepszy. Więc pytanie, czy dadzą radę zrobić takie same wyniki albo podobne wyniki jak w tym czwartym kwartale 21. No biorąc pod uwagę jednak, że jest widoczne to spowolnienie gospodarcze, biorąc pod uwagę też to, że no takie duże spółki jak Asseco chociażby, one mówią o tym, że nie ma problemów z kontraktami, które realizują, ale problem jest z pozyskiwaniem nowych kontraktów, nowych klientów, no to tutaj troszeczkę się obawiam tego, czy rzeczywiście ten czwarty kwartał bardziej nie będzie podobny do tych pierwszego, drugiego i trzeciego, czyli bardziej w okolicach 2, no ewentualnie tych 3 milionów złotych zysku, a nie 4,6 czy ponad też 4, jak to było w 2021 czy 2020 roku. Także no tutaj ta baza jest dosyć wysoka, więc to jest, można powiedzieć, taki jedyny minus, jeżeli chodzi o spółkę, to znaczy może bardziej powinienem powiedzieć znak zapytania, no bo tych wyników oczywiście jeszcze nie znamy, jeżeli chodzi o spółkę. Co prawda Xplus daje nam takie miesięczne raporty, ale nie odnośnie wyników finansowych, samych wyników finansowych, tylko bardziej odnośnie tego, co się w danej spółce dzieje. Mamy na przykład raport za listopad i po prostu tam jest napisane, że na dzień sporządzenia raportu nie odnotowano istotnych zdarzeń w otoczeniu rynkowym, które wpływałyby znacząco na kondycję finansową spółki.
czy wyniki spółki. Spółka w omawianym okresie kontynuowała realizację dotychczasowych zawartych umów wdrożeniowych oraz prace związane z obsługą serwisowych klientów. No także taka informacja, że po prostu w tym listopadzie nic się szczególnego nie działo, tak samo w grudniu. W grudniu mamy dokładnie tę samą informację. No tutaj spółka, jak mówiłem, nie pokazuje nam tych wyników finansowych miesięcznych. Niektóre spółki wiemy o tym, że na przykład przychody pokazują miesięcznie. Tutaj jeżeli chodzi o X+, te raporty bardziej nam mówią ogólnie, czy coś się wydarzyło w danym tutaj miesiącu, czyli takie bardziej opisowe te raporty. No jeżeli chodzi o samą spółkę i o te wyniki, no, które na razie znamy, czyli ten trzeci kwartał 2022 roku albo pierwsze trzy kwartały 2022 roku, one były dobre i tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, że spółka no, dobrze tutaj prosperuje, pokazuje, myślę, że bardzo zadowalające wyniki. W samym trzecim kwartale przychody były wyższe niż w trzecim kwartale 2021 roku. Od początku roku też 43 miliony przychodów, gdzie w 2021 roku to było niecałe 35, więc tutaj pod względem przychodów spółka się rozwija. Pamiętajmy o tym, że inflacja sprzyja rozwojowi przychodów ze względu na to, że nawet jeżeli sprzedajemy dokładnie tę samą ilość rzeczy, to jednak jeżeli jest inflacja, podnosimy ceny, no to przychodowo wygląda to lepiej, więc tutaj też na to należy, myślę, że zwrócić tutaj uwagę. No ale jak mówiłem, inflacja jest wysoka, więc koszty też są coraz, coraz wyższe. Tutaj głównymi kosztami są usługi obce, no ale też mówimy o wynagrodzeniach. No w tego typu spółkach też te wynagrodzenia są istotne. No chyba wszyscy wiemy, że jeżeli chodzi o wynagrodzenia, no zwłaszcza w segmencie IT, one są naprawdę wysokie. No i tutaj cały czas jest ta presja na to, żeby te wynagrodzenia były coraz wyższe. Pytanie, czy będzie tak dalej, czy będzie tak dalej w 2023 roku, czy ta presja płacowa będzie aż tak wysoka. No ja przypomnę, że duże zwolnienia są, jeżeli chodzi o segment IT, no ale z drugiej strony wciąż tych ludzi z segmentu IT wiele spółek potrzebuje, tak? No ostatnio mieliśmy informację o tym, że ogólnie, jeżeli chodzi o te największe firmy z branży IT, chcą zwolnić 55 tysięcy osób. I tutaj mówimy o Google, o Microsoftie między innymi, więc tutaj mówimy o naprawdę potężnych zwolnieniach. Zobaczymy, czy to będzie miało wpływ na tę presję marżową, na tę presję płacową. Ja nie twierdzę, że zaraz tutaj będą jakieś spadki, jeżeli chodzi o pensje ludzi z IT, tylko chodzi o to, czy te wzrosty nie będą troszeczkę przyhamowane. No to by było oczywiście zjawisko pozytywne dla spółek właśnie chociażby typu X+. Zobaczymy, czy tak będzie w przyszłości. Spółka pokazała wzrost zysku brutto ze sprzedaży, ale też ze względu na te wyższe koszty pokazała tutaj ten zysk netto w tym trzecim kwartale 20, w tym trzecim kwartale 20, znaczy zysk netto pokazała wyższy w tym trzecim kwartale 22 roku, sam zysk brutto ze sprzedaży jest niższy, tutaj pomyliłem oczywiście. Jeżeli chodzi o o te wyniki finansowe, to spadek zysku ze sprzedaży pomimo wzrostu przychodów jest właśnie powodem wzrostu kosztów działalności operacyjnej, znaczy kosztów działalności głównie usługi obce. No i tutaj też oczywiście te płace. Zobaczymy, jak to będzie dalej. No na ten moment nie widać jakiegoś takiego spowolnienia, jeżeli chodzi o samą spółkę X+. No patrząc na ich dywersyfikację, oni też są dobrze zdywersyfikowani pod względem geograficznym. Możemy sobie zobaczyć, że biorąc pod uwagę ten trzeci kwartał, no okolice 60% to jest Polska, Unia Europejska, znaczy okolice 50% to jest Polska, Unia Europejska i pozostałe kraje też okolice tych 50%, z czego głównie mówimy o Unii Europejskiej. Czyli też tutaj warto zauważyć, że wiele spółek technologicznych, czy ogólnie z segmentu IT sprzedaje swoje produkty, swoje usługi do Stanów Zjednoczonych. No i teraz nie do końca jest taka korzystna sytuacja, kiedy ten dolar jednak traci, tak? Wiemy wszyscy, że jeszcze parę miesięcy temu złotówka kosztowała, znaczy 1 dolar kosztował 5 złotych mniej więcej, w tym momencie to jest okolice 4,30. Więc tutaj te raportowane wyniki będą słabsze, ale jeżeli chodzi o spółkę X+, no to tutaj bardziej jednak patrzymy na euro, a kurs euro cały czas jest na takim wysokim, wysokim poziomie, złotówka nawet leciutko traci w stosunku do euro, więc tutaj tego takiego negatywnego efektu prawdopodobnie nie będzie, tak jak w przypadku spółek, które opierają się głównie na dolarze. No patrząc to od początku roku, jak to wygląda? No to jest bardzo podobnie, też mniej więcej 50 na 50, z czego no największą walutą zagraniczną jest euro, więc tutaj patrząc z tej perspektywy spółka jest naprawdę bardzo fajnie zdywersyfikowana, jeżeli chodzi o spółkę X+. No szczególnych jakichś takich mocnych zagrożeń ja przynajmniej tutaj osobiście w tym momencie nie widzę, jeżeli mówimy o spółce X+. Te wyniki finansowe są dobre, one są coraz lepsze. Ja już nie przewiduję tak dynamicznego wzrostu, jak to było w ostatnich latach, gdzie potrafili pod względem samego zysku netto wzrastać o 100%, czy jeżeli chodzi o przychody, o co najmniej te kilkadziesiąt procent rocznie, więc tutaj możliwe, że będzie jakieś wyhamowanie tej dynamiki. Mamy coraz wyższą bazę, więc biorąc pod uwagę te wzrosty, to jest naturalne, że ta dynamika musi wyhamować. Mamy też oczywiście to spowolnienie gospodarcze, no, w którym też możliwe, że część firm, z którymi X+ współpracuje, nie będzie chciało dokładać sobie jakichś takich nowych produktów na przykład i będzie X+ miało ten backlog, ten portfel zamówień odtworzeniowy, ale jeżeli chodzi o nowe kontrakty, będzie już troszeczkę ciężej, więc tutaj ja myślę, że będzie już może nie aż tak dynamiczny wzrost, jeżeli chodzi o te wyniki finansowe. No też pamiętajmy o tym, że ten czwarty kwartał, jak mówię, bardzo dobry, 17,5 miliona złotych przychodów.
I o ile, jak mówiłem, ta inflacja sprzyja przychodom, więc może przychody zrobimy na podobnym poziomie, no to z tym zyskiem netto może być ciężko. Pamiętajmy, że te koszty jednak tutaj w spółce są, ale ogólnie biorąc pod uwagę samą spółkę, jakichś specjalnych problemów tutaj nie widzę. No umówmy się, nie jest to jakiś gigant, 150 milionów złotych, 160 milionów złotych kapitalizacji. Też to nie jest jakaś bardzo, bardzo płynna, płynna spółka, no aczkolwiek patrząc tak od strony ich biznesowej, nie widzę tam jakichś specjalnie większych zagrożeń. Może daj mi znać w komentarzu, czy ty widzisz jakieś specjalnie większe tutaj zagrożenia. A ja przejdę do drugiej spółki, o której chcę dzisiaj powiedzieć. Druga spółka, myślę, że trochę bardziej znana, jeżeli chodzi o polską giełdę, no bo podejrzewam, że wiele osób Xplus nie zna, ale spółka Data Walk już jest troszeczkę bardziej znana. Spółka, która zajmuje się sprzedażą danych, polska platforma analityczna do zaawansowanej inwestygacji. Tutaj mówimy o tym, że łączy dane z różnych źródeł, no i przedstawia to jakiejś firmie w taki przystępny sposób. Powiedziałem firmie, ale w dużej mierze oni też pracują z podmiotami publicznymi, z jakąś policją i to nie mówię tylko o policji polskiej, ale w dużej mierze o tutaj rynku Stanów Zjednoczonych, to jest ich duży rynek zbytu. No i jeżeli chodzi właśnie o tę spółkę, no to w tym momencie właśnie oni dostarczają te różnego rodzaju dane. Nasi klienci to m.in. Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych, top 20 jeden z top 20 amerykańskich banków, czyli widzimy, że tutaj no, w dużej mierze skupiałem się na Ameryce, więc to, co mówiłem w przypadku wcześniejszej spółki, w przypadku Xplus, że tam im ten słabnący dolar jakoś nie przeszkadza, no tutaj jeżeli chodzi o te raportowane wyniki, to w spółce Data Walk jednak jest pewien problem odnośnie właśnie tych raportowanych wyników w złotówce. To jeżeli chodzi o spółkę, no to jak mówię, łączenie i analiza wszystkich danych, no i co interesujące tutaj, jeżeli chodzi o te dane, no to jest umożliwianie importowania, łączenia danych z rejestrów publicznych, mediów społecznościowych, open web czy nawet darknetu. No to oczywiście przydaje się głównie jakiejś policji kryminalnej, więc tutaj z nimi też mogą współpracować. No biorąc pod uwagę ich tak naprawdę rynek, no to jest taki duopol, jeżeli chodzi o ich rynek, dwie duże firmy, no i spółka Data Walk chce wbić się właśnie w ten duopol. Oni uważają, że ten duopol jest niekorzystny, to znaczy ta jakość usług nie do końca jest dobra i tutaj spółka widzi swoje szanse. No, na pierwszy rzut oka wygląda to naprawdę bardzo, bardzo interesująco. Tutaj mówią o tym, że jest to łatwe w użyciu i utrzymaniu, więc to wygląda ciekawie, no ale biorąc pod uwagę kurs akcji, no jednak z okolic 250, nawet trochę ponad, chyba tam 250 było złotych, na teraz na 80, No i ten poziom takich okolic 70, 68 myślę, że będzie bardzo istotny. Zobaczymy, czy ten poziom, czy to wsparcie też przebijemy. No jeżeli tak, no to tutaj to oznacza, że ten trend spadkowy jest naprawdę bardzo silny. W tym momencie jest bardzo, bardzo silny, no ale możliwe, że na tym poziomie 68, 69 będzie jakieś wyhamowanie. No tutaj patrząc na wyniki finansowe, jednak to jest spółka, która zakłada wzrost przychodów i to mocny wzrost przychodów. No i tutaj zauważmy ostatni kwartał plus 30%, trzeci kwartał 22 plus 30%. I to są przychody, które nie do końca są, nie do końca spółka może się nimi pochwalić. Oni wcześniej rośli nawet w granicach 50% i mówią, że są w stanie rosnąć właśnie w tych granicach, a nawet mocniej, no ale na ten moment widać spowolnienie pewne, jeżeli chodzi o to tempo wzrostu. Zauważmy, że tutaj z 1,7 miliona na 3,5, na 15, na 30, to teraz te ostatnie 4 kwartały 36 milionów, więc tutaj widzimy, że już ten wzrost nie jest aż tak dynamiczny, jak to było wcześniej. I to jest duży problem, bo jednak ta spółka Data Walk to jest spółka, która rosła ze względu, mówię o wzroście kursu akcji, w dużej mierze ze względu na to, że te przychody bardzo dynamicznie rosną, więc teraz, kiedy mamy już no nie tak dynamicznie rosnące te przychody, myślę, że nie jest niczym dziwnym, że inwestorzy trochę się jednak od spółki tutaj odwrócili, więc tutaj na to myślę, że warto zwracać uwagę, jeżeli chodzi o spółkę. No możemy też zobaczyć na ten wynik netto, że on cały czas jest na minusie. Ostatnio no 120 milionów złotych na minusie zysku operacyjnego, ale tutaj jeżeli chodzi o przyczyny tego, zauważmy drugi kwartał 106 milionów złotych na minusie, ostatecznie wynik netto 70 milionów na minusie, to jest przyczyną tego spadku, jeżeli chodzi o wynik operacyjny, jest program motywacyjny, który oni wprowadzili, no i wycenili go w tym drugim kwartale, dlatego mamy tak słabe wyniki finansowe. Jeżeli chodzi o spółkę, no to tutaj jeżeli mówimy o spółce, no to mówiliśmy o tym, że chcemy coraz większych przychodów. Skoro wiemy, chcemy coraz większych przychodów, no to chcemy podpisywania nowych kontraktów. No i ten nowy kontrakt, taki ostatni, był podpisany w listopadzie, sprzedaż do jednej z krajowych służb mundurowych. No oczywiście spółka nie może dokładnie komunikować i za ile, jaka jest kwota tego kontraktu i też kto w tym kontrakcie konkretnie uczestniczy. No ale tutaj mówimy, że w listopadzie był taki ostatni kontrakt. Wcześniej we wrześniu sprzedaż do Wydziału Dochodzeń Kryminalnych w Stanach Zjednoczonych. Też mieliśmy właśnie we wrześniu taki kontrakt, we wrześniu inny kontrakt, sprzedaż też tutaj do Polaris Wireless, czyli też spółki z Kalifornii, więc tutaj no, mówimy cały czas o tym rynku Stanów Zjednoczonych. No i tutaj opracowuje ta firma systemy lokalizacji oparte na oprogramowaniu wykorzystane do połączeń alarmowych zgodnego z prawem przechwytywania, optymalizacji sieci, autonomicznego monitorowania oraz usług lokalizacyjnych. No więc tutaj mówimy, że głównie rozwijam się na rynku Stanów Zjednoczonych. No i biorąc pod uwagę te wyniki Ogólnie za trzeci kwartał, no to jak mówiłem, tutaj od początku roku, czyli za 3 kwartały, no mamy mocny spadek tego wyniku finansowego ze względu na ten program motywacyjny. No i tutaj mówimy o tym, że skonsolidowany szacunkowy wynik z działalności operacyjnej skorygowany o koszt tego programu motywacyjnego wyniósł 14, no prawie ponad 14,5 miliona złotych straty wobec ponad 4,6 miliona złotych straty rok wcześniej. No czyli nawet bez tego programu motywacyjnego i tak widzimy, że ta strata jest i ta strata jest dosyć duża. No tak to trzeba określić. Ten program motywacyjny z wykorzystaniem transakcji płatności w formule akcji rozliczanych w środkach pieniężnych w łącznej kwocie 103 milionów złotych zgodnie z MSSF-em drugim, więc dlatego te wyniki finansowe raportowane są aż tak słabe. No tutaj spółka zakładała ponad 50% wzrost przychodów w 2023 roku, zakłada ponad 50% wzrost przychodów. No zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Jak mówiłem, tutaj ten dolar im nie do końca sprzyja, czyli ta dynamika, biorąc pod względem sam dolar, sam kurs złotówki do dolara nie do końca jest taka korzystna. Biorąc pod uwagę no też to, że możliwe, że wchodzimy w jakieś ewentualnie spowolnienie, to też nie przynosi spółce jakichś szczególnych pozytywów. No oczywiście oni w dużej mierze współpracują z jednostkami publicznymi, no ale tutaj też podejrzewam, że będzie większe patrzenie na to, gdzie wydajemy te pieniądze. Zobaczymy, czy ten wzrost ponad 50% w 2023 roku, to co oni zakładają, bo oni tutaj mówią, że są w stanie rosnąć szybciej niż 50% czy nawet 70%, no ale teraz rzeczywiście w tym momencie ten wzrost na poziomie 30%. No pytanie, czy będzie to przyspieszenie? No tutaj ostrożnie bym jednak do tego podchodził. Mają ambicje, żeby to było więcej, natomiast 70% i wyżej to poziomy, które będą wymagały znacznie więcej czasu, niżeli tylko najbliższych miesięcy. No zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Tutaj spółka mówi o tym, że obecnie mają wiele patentów przyznanych, 5 i oczekujących na przyznanie. No, sam rynek jest dosyć ciekawy. Jak mówiłem, to jest też ten nieefektywny duopol na tym rynku. Tam się chcą wbić. Te założenia myślę, że są na pewno bardzo, bardzo interesujące. Mówią, że mają różnego rodzaju przewagi konkurencyjnej, no i też problemem jest to, że te narzędzia ogólnie są tradycyjnymi technologiami z lat 90., przez to też to wdrożenie nie jest takie łatwe. Tutaj u nich to jest to łatwe i szybkie wdrożenie, więc to jest na pewno duży, duży plus. No i zauważmy, że te strumienie przychodów Jeżeli chodzi o licencję, 2018 rok, 2019 i 2020, jaki to mamy no, potężny, potężny wzrost właśnie, głównie tutaj mówimy o tych licencjach, ten ogon jest długi, więc no, z tych licencji oni mogą mieć też marżę na poziomie 80% przychodów, więc no, to wygląda na pewno bardzo dobrze. No, to jest tego typu spółka, która jak podpisze bardzo dobry kontrakt, to te wyniki naprawdę mogą wystrzelić, aczkolwiek no, w tym momencie, jak mówiłem, ostatni ten kontrakt jakiś taki istotny z listopada, ten, o którym oczywiście my wiemy, wcześniej z września, czyli to nie jest tak, że spółka podpisuje jakoś tak dużo tych kontraktów. Zauważmy, że jeżeli chodzi o różnego rodzaju oferty, no to tutaj no to są w zależności od liczby ilości użytkowników, wielkości przetwarzania danych, także nie da się określić takiego jakiegoś jednego kontraktu, ale zauważmy, że te kontrakty są naprawdę, naprawdę istotne, chociażby tutaj 157 tysięcy dolarów, najmniejszy projekt, więc tutaj mówimy o tym najmniejszym projekcie, więc tutaj te inne są no o wiele, o wiele większe. No i tutaj biorąc pod uwagę ich strategię, obecną strategię, no to oni są na etapie tym czwartym. No i jeżeli chodzi o te kluczowe obszary, pozyskanie łącznej liczby około 100 klientów światowej klasy referencji w Stanach Zjednoczonych i na wybranych rynkach zagranicznych. No jeżeli chodzi o spółkę, w pierwszych trzech kwartałach pozyskali kolejnych 13 znaczących projektów, no wśród których są m.in. te, na które wcześniej patrzyliśmy. No czyli rzeczywiście pozyskują tych nowych klientów, pozyskują te nowe projekty. Mówią o tym też, że chcą zawarć, jednym z tych właśnie obszarów kluczowych jest zawarcie partnerstwa we współpracy oferowaniu platformy na rynku z globalnym graczem w celu przyspieszenia ekspansji. Zobaczymy, czy coś takiego w przyszłości będzie. Ogólnie to wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie na tych prezentacjach. No oczywiście to jest właśnie, jak mówiłem, tego typu spółka, że ona na ten moment jeszcze, jeżeli chodzi o te wyniki finansowe, one nie są jakieś zbyt wysokie, no ale taki jeden czy dwa duże kontrakty mogą tutaj naprawdę dużo, dużo zmienić, jeżeli chodzi o spółkę. O też, jak mówiłem, nie rozwija się tylko w Stanach Zjednoczonych, bo to jest na przykład też jakieś umowy z spółką PKN Orlen. Myślę, że bardzo znana, bardzo znana spółka, jeżeli chodzi o Polskę. No patrząc na tę dynamikę wzrostu, oni mówili o tym, że dynamika wzrostu w trzecim kwartale była podobna do tej, którą raportowali w pierwszym półroczu. Wtedy nazwaliśmy ją rozczarowującą i byliśmy przekonani, że uda nam się wrócić na pożądaną trajektorię wzrostu i zrealizować założenia na ten rok. Niestety, w momencie, gdy widzieliśmy pierwsze oznaki poprawy wewnętrznych wyników, zaczęliśmy zauważać problemy na szerokim rynku, przynajmniej w niektórych segmentach, więc no to jest jednak ten problem, który myślę, że w 2023 roku nie zniknie, więc no tutaj biorąc pod uwagę te takie plany, te założenia wzrostu o 50-70%, bardzo ostrożnie bym tutaj do tego podchodził. No jak mówiłem, w dużej mierze oni rozwijają się tutaj w dolarze.
Jeżeli chodzi o te wyniki finansowe, no to zauważmy, że w trzech kwartałach 2022 roku były okresem, w którym przychody z regiony Stanów Zjednoczonych odpowiadały za ponad 56% przychodów całej grupy. Tutaj patrząc na to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o te koszty, no to największym kosztem oczywiście jest ten program motywacyjny. Jeżeli patrzymy na dolara, no to zauważmy, że poniższa tabela przedstawia strukturę walutową przychodów ze sprzedaży w trzech kwartałach 2022 roku. No i tutaj w trzech kwartałach 2021 roku to było 50 na 50, teraz to już ten dolar to jest 71%, czyli mocniej rozwijam się na tym rynku amerykańskim. Ja przyznam, że lubię firmy, które rozwijają się właśnie na obcych rynkach, no bo zawsze to jest jakaś dywersyfikacja walutowa i to jest oczywiście informacja pozytywna, no ale z drugiej strony, jak mówiłem tutaj, no biorąc pod uwagę spółkę, ja mam kilka zastrzeżeń, to znaczy to, czy oni rzeczywiście będą się tak szybko rozwijali, jak tutaj są zapowiedzi. Na ten moment rozwijają się w tempie 30%, co widać, że inwestorom nie pasuje, więc czy ten 23 rok nie będzie równie ciężki? Moim zdaniem może być równie ciężki, to więc pytanie, czy te wzrosty na poziomie 50-70% są realne, przynajmniej w tym pierwszym półroczu 23. Moim zdaniem to może być naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. No i nie zdziwię się, jeżeli ten czwarty kwartał też będzie podobny do tych pierwszych trzech kwartałów, czyli też ten rozwój w granicach 30%. Daj mi znać, co ty o tym myślisz w komentarzu. No ja przyznam, uważam, że teraz ten poziom okolic 68 zł będzie bardzo istotny dla spółki. No i zobaczymy, czy inwestorzy zaczną coś kupować tutaj w tych 70 zł mniej więcej, czy jednak przebijemy i dalej będziemy spadać, tak jak to się dzieje tak naprawdę no od końcówki 2022 roku z tych poziomów 240-250 zł na obecne 80. Daj mi znać, co ty o tym sądzisz w komentarzu, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, no i cześć, trzymaj się.